Dzień dobry i witaj ponownie w mojej klinice. Dzisiaj sprawdzimy sobie oczywiście kilka z Twoich nerwów czaszkowych, tak jak się umawialiśmy. Przeprowadzimy to badanie w takiej losowej kolejności, żeby było nieco ciekawiej. Generalnie pamiętam Cię z poprzednich wizyt, więc tym razem nie musisz podawać mi żadnych danych, tylko odnotuję sobie, że no, zaczynamy z wizytą. Daj mi sekundkę, usiądź sobie wygodnie. No dobrze, więc myślę, że możemy zabierać się od razu do roboty. <laughs> Zaczniemy sobie od sprawdzenia Twojego widzenia kolorów. Przygotowałem sobie tutaj kilka z tablic Ishihary. Pokażę Ci je po kolei. Zakryj sobie proszę jedno oko w tym momencie i po zaprezentowaniu kartki proszę powiedz mi, co to widzisz za numer. Mhm. Okej. Mhm. Dobrze, proszę teraz zakryj drugie oko. <laughs> Dobrze, świetnie. Teraz zrobimy sobie nieco trudniej. Możesz już odkryć oczy, żeby oba były odsłonięte. I sprawdzimy sobie na takiej mniejszej. Mhm. Okej.
No tutaj jest taki, taka pętla, nie ma tutaj numerka. <laughs> Nie, to pod spodem nie są cyferki, ale tak, żeby było trudniej. Okej, jestem zadowolony z twojego rozpoznawania kolorów. Nie było tutaj żadnych problemów. Tak więc możemy przejść dalej. W kolejnym teście chciałbym sprawdzić twoją wymowę. Tak więc ja powiem po prostu kilka wyrazów, które sobie tutaj zapisałem, a ty po prostu je powtórz. Możemy ruszać? Świetnie. Deszcz. Chrząszcz. Pyszne. Płaszcz. Trzask. Płaszczka. Wrzeszczeć. Pyszne. Trzewiki. Wąż. Klucz. Ok, dzięki. Możemy przejść dalej. Przejdziemy teraz do sprawdzenia twojego nervus olfactorus, czyli po prostu nerwu węchu. Ale zanim to zrobimy, proszę w pierwszej kolejności zakryj jedną z dziurek i weź głęboki wdech i wydech. Mhm. Teraz drugą. Ok, wygląda nieźle. Myślę, że możemy ruszać. Tak więc mam tutaj cztery takie próbki zapachowe w takich pojemniczkach. One wszystkie są w takim samym kolorze, żeby pacjent nie mógł zgadywać. A twoim zadaniem będzie po prostu rozpoznanie, jaki to jest zapach. Tak więc ja sobie je tutaj odkręcę, poczekaj. Dobrze, więc zamknij jeszcze dla pewności oczy. O, tutaj jedno uparte pudełeczko się zrobiło, ale nie na długo. Ok, zamknij oczy i weź proszę wdech. Ok, jabłko, to było dosyć proste, ale same tylko proste tutaj próbki mam, także nie musisz się niczym stresować. Lecimy z kolejną. Zamknij oczy ponownie. Czekolada, zgadza się. Teraz No to jest klasyczny zapach pracy. Oczywiście, że kawa. I na koniec zapach, który jest najczęściej, najłatwiej rozpoznawalnym <laughs> dla pacjentów. Już go podaję. Mhm, weź wdech. Oczywiście jest to mięta. Wszystko się zgadza. Pozwól, że zapiszę sobie tylko kilka notatek jeszcze. Okej, więc przeszliśmy przez test widzenia kolorów jednooczny i bez zakrywania oczu. Wymowę również już sprawdziliśmy. Test węchu też mamy za, za sobą. Dobrze, zrobimy sobie teraz prosty test słuchu. Ja będę szeptał do raz z jednej, a raz z drugiej strony pewne liczby, a twoim zadaniem jest po prostu powtórzenie ich po mnie, jak tylko je rozpoznasz. Także myślę, że możemy ruszać. To będzie czterdzieści dwa, siedemdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia sześć, osiemdziesiąt osiem, trzydzieści jeden, trzynaście, dwadzieścia dwa, cztery, dziewięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt dwa. Ok, teraz z drugiej strony. dziewiętnaście, szesnaście, siedemdziesiąt trzy, trzydzieści trzy, osiemdziesiąt, czterdzieści pięć, jedenaście. Ok, to zamyka nam test szeptania. Oczywiście żadnych problemów tutaj, dobry balans, dobre słyszenie. Także powiedz mi tylko, czy było czuć jakąś różnicę między jedną a drugą stroną? Proszę cię teraz, spójrz na mój nos. I ja tutaj pokażę dwa palce i twoim zadaniem jest po prostu powiedzenie, których z nich się aktualnie rusza. Ok, świetnie. Sekundkę.
Świetnie, dziękuję. Tak więc możemy lecieć dalej. Będziemy teraz kontynuowali test wizji, więc proszę zakryj ponownie jedno z oczu. I powiedz mi, co widzisz w tym rzędzie. Mhm. Kotek. <laughs> Piesek. Okej, a w tym? Może jeszcze w tym? Okej. Wygląda w porządku. Dobrze, możesz teraz zakryć drugie oko i lecimy dalej. Co widzisz tutaj? Mhm. Najmniejsze. Czajniczek. I jakaś, nie wiem, koza? Tak to nazwijmy. Wygląda wszystko ok. Także dzięki śliczne i lecimy dalej. Mhm. Dobrze, więc teraz użyję takiej czystej, oczywiście bawełnianej chusteczki i delikatnie dotknę nią rogówki, aby sprawdzić Twoją reakcję. Tak więc proszę, spójrz się do góry. Ok, patrz się cały czas do góry. Ok. Reakcja jest normalna, także możemy lecieć dalej. Dobrze, teraz przejdziemy do testu smaku. Mam tutaj trzy różne próbki. Z każdej z nich zaaplikuję na Twój język po jednej kropli, a Twoim zadaniem będzie określenie, jaki to jest smak. Smaki, no nie są to smaki, powiedzmy jest to słony, słodki i gorzki. Tak więc musisz tutaj otworzyć język, a ja po jednej kropelce <laughs> wystawić oczywiście język, a ja po jednej kropelce tutaj zaaplikuję. Mhm. Dobrze. Teraz kolejny. Widzę już po reakcji, który to ze smaków. I ostatni. Tak, ten był najgorszy. <laughs> Ale dzięki, możemy myślę lecieć dalej, tylko też sobie tutaj oznaczę, że mamy to za sobą.
Ok, chciałbym się teraz przyjrzeć Twojemu nerwowi wzrokowemu, czyli nerwowi czaszkowemu numer dwa. Będę musiał się oczywiście troszkę przybliżyć i spojrzeć w oczy, a Ty proszę patrz się prosto przed siebie, nie patrz prosto w światło, a ja sobie sprawdzę to zgodnie z definicją. Okej. Neuronowe brzegi siatkówki. Kolor. Upewniam się, że na nerwie nie czają się żadne defekty lub inne sytuacje patologiczne, takie jak krwotok, obrzęk. Wygląda to dobrze. Dobry kolor. Żadnych nieprawidłowości. Okej. Dobrze, ponownie patrz przed siebie. Okej. Patrzę przed... Patrzę przez soczewkę i ciało szkliste. Mm, ładne, zdrowe brzegi siatkówki nerwowej. Dobry różowy kolor. Brak przekrwienia czy obrzęku, tak więc mamy tutaj dwa zdrowo wyglądające nerwy czaszkowe. Szybko sobie jeszcze to odnotuję. Ok, więc sprawdziliśmy sobie już Twoją wizję, nerw wzrokowy oraz widzenie kolorów na samym początku. Może pozwól, że przyjrzę się nieco Twojej twarzy. Będę musiał się oczywiście troszkę przybliżyć. O, sprawdzimy, czy nie widać tutaj żadnych oczywistych, niepokojących symptomów asymetrii czy paraliżu. Ale <laughs> spokojnie. Mhm, powieki. Spójrz się do góry na chwilkę. Okej, świetnie. Dobrze, teraz spróbujemy po prostu jeszcze kilku wyrazów twarzy. Tak więc będę chciał, żebyś zrobił kilka min, a w pierwszej kolejności zaczniemy od zmarszczenia czoła. Także proszę podnieść tak brwi do góry, tylko sekundkę, jeszcze tylko jedną rzecz sprawdzę.
Dobrze, tak więc, tak jak mówiłem, podnieś brwi, zmarszcz czoło. Mhm. Zaciśnij zęby. Proszę, wystaw język i w lewo, i w prawo. Ok. I na koniec proszę, nadymaj policzki. <laughs> Dziękuję ślicznie. I jeszcze raz proszę na koniec podnieść brwi do góry. Dobrze, chciałbym zbadać teraz twoje źrenice, sprawdzić ich kształt, rozmiar, tak więc ponownie się przybliżę. Będę musiał do tego użyć swojej, swojego pupilometru, chociaż tak potocznie nazwijmy go linijką. A ty patrz przed siebie, nie patrz na linijkę. Okej. Wygląda równo z lewej i z drugiej <laughs> strony. Tak więc sprawdzimy sobie jeszcze ze światłem. Sekundkę, tylko to odnotuję. Ok, wygląda nieźle. Obie źrenice takich samych rozmiarów. Obie są prawidłowo okrągłe. Teraz ponownie spójrz proszę przed siebie w dystans, nie patrz w latarkę. Zobaczymy, jak one reagują na światło. Mhm. Teraz z drugiej strony. I jeszcze raz z tej.
Świetnie. Odruch źreniczny jest również prawidłowy, także możemy przejść dalej. Dobrze, sprawdzimy teraz reakcję Twoich oczu na bliż i dal. Tak więc Twoim zadaniem będzie patrzenie w taki obiekt, a w zasadzie kilka obiektów, które sobie przygotowałem, albo na białe tło. Tak więc myślę, że możemy ruszać. I spójrz na zwierzaczka i na białe tło za nim. Jeszcze raz na zwierzaka. Ok, spróbujemy teraz z innym. I na moją koszulę za białym tłem. I jeszcze raz na słonia. Ok. Spróbujemy jeszcze z innym. Świetnie. Teraz sprawdzimy jeszcze ruch gałek ocznych. Proszę cię, znowu będziesz musiał podążać za zwierzaczkiem, ale tym razem skup się na, na jabłku. <laughs> Podążaj za nim. I trzymaj głowę stabilnie, ruszaj samymi oczyma. Ok. I teraz podążaj za tym celem. Ok. I zmienimy jeszcze na, na ostatni cel. Trzymaj głowę stabilnie, pamiętaj. Ok. I ostatnia rzecz. Dobrze, teraz jeszcze raz zmienimy cel. Proszę zgłaszaj mi, jeśli w pewnym, w jakimkolwiek momencie pojawi się u Ciebie podwójne widzenie. Ja będę tutaj podążał takim wzorem litery H.
Jakieś podwójne widzenie? Mhm. Świetnie. Potrzebuję chwilkę na notatki. Dobrze, proszę teraz spójrz bezpośrednio na światło, a ja sprawdzę twoje odruchy rogówkowe. Ok. Źrenice dalej ładne, symetryczne. Dobra ruchliwość. Brak oznak niedostatecznej lub nadmiernej reakcji. Ok, czy odczuwalny był jakiś dyskomfort? I nie było żadnego podwójnego widzenia, gdy robiliśmy test Hirschberga. Świetnie. Zrobimy sobie teraz jeszcze raz kolejny test <laughs> związany ze wzrokiem. Będzie to test zakrywania. Ponownie proszę patrz przed siebie, a ja będę zakrywał jedno oko. Ok, teraz drugie. Dobrze. A teraz jeszcze raz ze wzrokiem skupionym na celu. Może to sobie weźmiemy. Dobrze, patrz na cel. Ok. Świetnie. Dobrze, teraz położę na twojej brodzie dwa palce i stuknę w nie młoteczkiem. Spokojnie, to nie będzie bolało. Buzię trzymaj otwartą, luźno, tak ze zwisającą szczęką. I sprawdzimy twój odruch szczęki. Mhm.
Super, dzięki śliczne. Odruch jest prawidłowy. Na koniec chciałbym jeszcze sprawdzić czucie twarzy. Mam tutaj dwie końcówki. Przygotuję je sobie. Więc tak, mam tutaj dwie końcówki. Jedna jest ostra, szpiczasta, druga jest miękka. W ten sposób czuć ostrą, a w ten miękką. Twoim zadaniem jest zamknąć oczy i powiedzieć mi, czy czujesz tą ostrą, czy miękką. Możesz mówić jak wolisz, możesz mówić O albo M na drugą. Jak uważasz, ja będę wiedział, o co chodzi. Zaczynajmy. Jeszcze w kilku miejscach. Świetnie, dzięki. Możesz już otworzyć oczy. Dobrze, więc mamy wszystkie testy za sobą. <laughs> Miło mi powiedzieć, że otrzymaliśmy idealny wynik. Żadnych problemów, a ja sprawdziłem widzenie kolorów, zapach, smak, wzrok ogólnie, integralność rogówki, wyrazy twarzy, czucie, źrenice, mięśnie oczu i również odruch szczękowy. Tak więc mamy wszystko za sobą, mogę Cię już wypuścić. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Dzięki za wizytę i do zobaczenia następnym razem.